Klacz Pedycja jest po ogierze Nestor Termasin od klaczy Polka de Macourt po Ken de Macourt. Proszę Państwa, super rodowód francuski. Nestor Termasin był wiceczempionem Francji jakieś około 3 lata temu, jak dobrze liczę. I klacz Polka też przywieziona też po czołowym koniu Ken de Macourt. Hodowla Macourt, jedna z lepszych we Francji koni ardeńskich.
A chłopaki zobacz, jeden z lewej.
No zdecydowanie tak.
Nie,
Nie.
Nie,
Ładna jest.
Bardzo ładnie. Tyle, że kurde
Tutaj za dużo wódki.
Gabaryty. No, jest kurde duża, największa ona jest chyba. Taka najszersza. Nie?
No to
No zobacz. 4,5, 5, no. No i ile? Piątkę daję.
Proszę Państwa, ocena klaczy Pedycja, typ
Piątkę. To wyżej nawet jak ja.
piątka, pokrój
4,5.
4,5, ruch też 4,5, zdrowie i rozwój
To ja odwrotnie dam. No. 5.
piątka, kondycja, pielęgnacja, przygotowanie do wystawy
19. Ale <coughs> 5.
4
5.
i suma.